Cześć wszystkim, Seba z tej strony, witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale Betside. Trochę nas nie było, wakacje zaliczyliśmy, no więc możemy zacząć już nowym sezonem ligowo-pucharowym. Mamy już za sobą pierwsze kolejki w polskich ligach, no a teraz czas na drugie rundy eliminacji do europejskich pucharów. Na początku tygodnia mamy bardzo ważny mecz dla polskiego futbolu, Jagiellonia jedzie do Poniewieża, no i jest mocnym faworytem do awansu do kolejnej rundy, no a to z automatu da już nam fazę grupową w lidze konferencji. To właśnie na tym się dziś skupimy, ale to nie tylko. Oprócz materiału na mecz Jagiellonii spodziewajcie się czegoś w czwartek na Ligę Europy, Ligę Konferencji, gdzie uważnie będziemy śledzić zmagania Wisły oraz Legii. No a na weekend stworzymy dla Was tasiemkę. W sumie to Martinez stworzy dla Was tasiemkę. No i mamy nadzieję, że będziecie z nami. A teraz przejdźmy już do konkretów. Tradycyjnie zacznę od promocji na mecz Poniewież Jaga. Tym razem Betfan przygotował dla Was świetną promocję, bo możecie zgarnąć freebet w wysokości dwieście pięćdziesiąt złotych za gola Jagiellonii. No umówmy się, to powinna być formalność, bo rywal jest naprawdę przeciętny. Wystarczy rejestracja z kodem BETSIDE i dokładny depozyt w wysokości trzydziestu złotych. Wszystkie szczegóły odnośnie zasady promocji znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. Promocję zostawiamy, no i skupmy się na kuponie. Mamy nadzieję, że dobrze zaczniemy ten sezon i na naszym kanale będzie dużo zielonego, no i przez długi czas. Skoro gra Jagiellonia, no to nie mogło zabraknąć tego meczu na kuponie. Spodziewam się zwycięstwa Jagi, no i w zasadzie zapewnienia sobie dużej zaliczki przed rewanżem. Poniewież mocno zaskoczył H J K, ale oglądając te dwa spotkania, no ciężko było znaleźć jakiekolwiek pozytywy w ich grze. Oczywiście jeżeli patrzymy przez pryzmat solidnego poziomu. Jaga, bardzo dobry start ligi z Puszczą, pewne zwycięstwo dwa do zera, no i liczymy na powtórkę wyniku dwa do zera, a może nawet i więcej. Ale z tego faktu zagramy minimum dwa gole Jagiellonii po kursie jeden pięćdziesiąt siedem. Zostajemy w eliminacjach Ligi Mistrzów, no a tam Karabach jedzie do Gibraltaru. No umówmy się, brak zwycięstwa gości to będzie bardzo duża sensacja. Jest naprawdę spora różnica poziomu między tymi dwoma zespołami. Na kuponie, bez zbędnego gadania, ląduje zwycięstwo ekipy z Azerbejdżanu. No i na koniec dołożymy dwa gole w meczu Lugano-Fenerbahce. Faworytem no oczywiście Turcy, którzy na dobrą sprawę sami powinni takie dwie bramki wsadzić, ale znając charakterystykę gry Szwajcarów, no to może być sporo otwartego futbolu. Nie chcemy ryzykować na początku sezonu i wybraliśmy po prostu niską linię. Kurs może nie zachwyca, ale skutecznie go całościowo podbija, dzięki czemu dostajemy dwa przecinek pięćdziesiąt jeden na kuponie. Naszym zdaniem taki triple wygląda naprawdę optymistycznie, no i czekamy na kolor zielony, prawda? Oczywiście mam też dla Was konkurs do zgarnięcia pięć freebetów po dwadzieścia złotych do bookmachera Betfan, a wystarczy podać dokładną minutę pierwszej bramki w meczu Poniewież Jaga. No, najszybsze pięć osób zgarnie dokładnie po dwie dyszki. Także standardowo na koniec filmu chciałbym, abyście zostawili łapkę w górę, komentarz konkursowy oraz subskrypcję na naszym kanale, gdyż dążymy do dwóch i pół tysiąca subskrypcji. Dla Was to jest tylko jedno kliknięcie, a dla nas to jest o wiele więcej. To jest też docenienie jakości naszej pracy, analizy i całościowo działania na tym kanale, jak i grupie na Facebooku. Wspominając o grupie, polecam zajrzeć do opisu, tam są linki do naszej grupy na Facebooku oraz grupy na Discordzie. Także to było na tyle, trzymajcie się i cześć!